Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wujek Radzioo, a to już piąta giereczka, która pojawi się w playliście naszego leniwca. Jest to CraterBound, więc nie przedłużając, zapraszam serdecznie. Standardowe może napiszmy nowa seria albo nie, napiszmy nowa seria. <clears throat> Zacznijmy sobie naszą przygodę.
Preparing for low orbit flyby. Take in the view, Robin. It's a beautiful planet, isn't it? I've prepared the cruiser for our final descent. I just need your confirmation to land.
Okej.
Confirmation received. Activating primary booster. Engine nominal. Activating maneuver boosters. Catastrophic error. Collision imminent. Preparing escape pod. Launching escape pod. Life support online. You're lucky you survived that crash, Robin. Now, before we try to leave the escape pod, try to interact with the respawn tether.
No dobra.
I don't know how long your oxygen tanks will last out there.
O, jest.
Try to fabricate some oxygen filters using some emergency supplies.
Dobra. Nie, to jest Oxygen Tank Plus jest.
Ugh, typical of CraterBound Industries to skip out on emergency resources. I guess you're just gonna have to try your luck outside.
No dobra, to co? Puścisz mnie stąd jakoś? A tędy.
I'm analyzing your suit, and it seems that there are no drops in pressure so far. Just try not to trip. If we want to craft those oxygen filters, we're gonna need some iron. Use your multi-tool on some rocks.
No i co, to mi zbiera już? O tak, a zbiera, ty faktycznie.
Nice work. If you want to dig in the terrain, use your multi-tool's secondary function.
No, pozbierajmy sobie tutaj troszkę tego. Jeszcze mam tlen. No dobra, ciekawie, ciekawie. Taki... No okej, lepiej do nich od tak sobie nie strzelać. Dobra, skoczmy po nasze rzeczy, o ile... Tak, znajdują się tutaj nasze rzeczy. Okej, tam jest taki duży. Więc postarajmy się może tego dużego też. To wygląda jak koń, ale zastanawia mnie, czy mogę w nich coś pozyskać, ale chyba nie. Aha. Nie wiem, czemu mi życie nagle zaczęło spadać. I znowu umarliśmy. Dobra, tym razem gdzie umarliśmy? Bo nie mamy tutaj żadnej mapy. Więc byłem gdzieś... A, jest. O! Czemu chcesz mnie...
O nie. Dobra, może się weźmy tego. Pozbądźmy. Szybko skoczmy do... <clears throat> Dobra. Dobra, czyli co? Mamy tutaj zebrać tą mrówkę? Multitoolem? A, inwentory mam full, okej. Dobra, jak tu jesteśmy, to też na jakiś ptaszek nam lata, ale skoro mamy inwentory full, to może odłóżmy wszystko, co mamy. Może tak zrobimy. Deposit all i skoczmy dalej, bo jak tego można coś jeszcze pozyskać. To chyba jakiś taki materiał organiczny jakby. Więc to dobrze, więc to też się przyda. Okej, to już chyba wszystko. No dobra, czyli te robociki też możemy tutaj... Dobra, skoro mamy tutaj żyć, to może wybudujmy sobie... Aha, i teraz... Czyli nie mamy pewnie jakiegoś tutaj materiału, ale zaraz tutaj sobie zdobędziemy go. Okej, mamy naszą platformę. Nie wiem w sumie...
Aha, czyli za dużo tutaj nie ma i tylko... Oj, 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 pilnujemy się. Dobra, uff. Dobra, zobaczmy. Oj, uciekliśmy na chwilę. Zobaczmy, co ja mogę tutaj... Dobra. Aha, czyli po prostu w chwili obecnej... A nie mogę tego nigdzie indziej, dobra. Okej, postawmy to. Tak, potrzebujemy dużo rzeczy do tego. Ale to sobie jakoś tutaj poradzimy. Drzewek nie mogę zbierać, no niestety, ale myślałem, że się uda. Dobra, tutaj bez tlenu niestety, ale się nie obejdzie. Jeszcze chciałbym tylko sprawdzić, czy mamy tutaj w ogóle jakieś zadania. Jeśli tak, to bardzo fajnie. Jeśli nie, to szkoda. Dobra, tam widzę nasze dwie albo nawet trzy ofiary. Niedobrze, niedobrze, że jest pełny znowu. Dobra, wskoczmy. Byśmy musieli mieć 20 tego, ale nie mam. Dobra. Depozyt.
A, to muszę mieć przy sobie, okej. Weź w ten sposób. No okej, i co?
If we want to craft those oxygen filters, we're going to need some silicon as well. You're going to have to find some source of silicon.
No dobra, mamy silikon, więc... Okej, o dobra, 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 tworzymy. No dobra, jakiś tam zapas 40, 40, 15, więc będziemy musieli troszeczkę polatać. Szkoda, że nie widzę swojego inwentory. Dobra, spróbujmy tego ptasiora ustrzelić. No i właśnie, już brakuje nam energii niestety. Więc będziemy musieli na razie tutaj popolować na mniejsze stworzonka, takie jak te mróweczki, o tam właśnie, które sobie chodzą.
Good job. Oxygen filters help postpone oxygen tank usage and are extremely useful for exploring.
No tak, jak kończy nam się... Biegnę? No. No dobra, w ostatniej chwili chyba dobiegłem.
A, okej, czyli niska temperatura. Dobra. Czyli jeśli zabraknie mi energii, to niska temperatura mnie tutaj dowali. Szkoda, że z tych drzew nie mogę pozyskać silikonu. Dla mnie to jest troszkę niezrozumiałe. Oczywiście nie tracimy tutaj energii na latarkę, bo po prostu szkoda nam tej energii. Musimy iść jeszcze zdobyć trochę silikonu. Czyli zostanie nam tutaj morderstwo. Musimy też tutaj zdobyć te... Dobra, jeszcze to zbiorę i będę uciekał. Bo jak zabraknie mi energii... No dobra, co ja potrzebuję do tego? A mogę to anulować? FG. Mhm. Okej, ale to już popróbujemy tutaj przyciski w bazie. Dobra, tutaj mamy taki widok. Mamy naszą latareczkę. Dobre, dobre. Okej, co nam każe tutaj stworzyć? No dobra. Moment, może mamy... Właśnie.
Czy mamy tutaj, zobaczmy, control. No, coś nam każe tutaj zrobić, tylko 40, 40, 15. Nie mamy chyba tutaj. Mamy silikon. Nie mamy tego, ale mamy silikon. Moglibyśmy zrobić sobie oxygen tank. Albo to, ale brakuje nam... No właśnie, musielibyśmy jeszcze popolować na tutaj nasze stworki, więc lecimy. Tu jest ptasior. Może uda się go... Dobra, musimy też zostawić sobie energii tutaj na te mniejsze. Tam coś spada. Co? Okej. Dobra, wróćmy się, uzupełnijmy sobie jeszcze tutaj energię. Na razie fascynującej rozgrywki nie ma, chociaż troszkę mi się podoba ta gierka. Mamy tutaj takie połączenie Astroneer i tego typu gry. Szybko robi się ciemno niestety. Mało tych stworków, potworków teraz tutaj biega. Dobra. Zbierzmy sobie stworka, potworka. O, tutaj mamy jeszcze niezebrane. Dobra, jeszcze tego spróbujemy upolować.
I chyba będziemy musieli go dobić. Szybko, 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 szybko zbierzmy. Dobra, bo mnie niestety hipotermia tutaj dopada. Jestem ciekaw, czy zdążymy dobiec do... Oj, oj, może być ciężko, może być bardzo ciężko. Ale chyba daliśmy radę. Tak, daliśmy radę. Zobaczmy, co zdobyliśmy. Silikon znowu. Dużo silikonu zdobywamy. Więc może użyjmy ten silikon i jeszcze zróbmy sobie... To jest Oxygen Tank Plus. A tutaj jeszcze możemy...
Warning, acidic rain incoming. Take shelter immediately.
Dobra, czy to, że popadał ten trujący deszcz, coś nam daje? W dalszym ciągu te stworki są... Właśnie, czy da się to jakoś teraz skraftować? Nie, nie rób mi teraz uuu. Czy da się to jakoś cofnąć? Poza E oczywiście, bo to... Może tabem możemy to wyłączyć? Nie, nie możemy. No to bardzo...
Bardzo niedobrze. Widzę, że cały czas coś budujemy, ale niestety jak to rozebrać, to jeszcze nie wiem, chociaż... Dobra, już wiem. Więc będziemy mogli na razie odzyskać tutaj te materiały, które straciliśmy tutaj na tej budowie. Więc tak to mniej więcej będzie wyglądało z samego początku. Może być dobry jeszcze jeden albo ze dwa odcineczki, żeby zobaczyć, jak to się wszystko rozwinie. Jeśli będziecie chcieli więcej, jeśli będziecie chcieli serię z tej oto gry, to zapraszam do komentowania i do lajkowania tego filmu. Ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo, na razie, trzymajcie się, cześć!